Jakże częstym i denerwującym widokiem dla zwykłych użytkowników komputera są wszelakiego rodzaju zawieszenia, bugi, zacinanie, lagowanie, czy też po prostu brak wydajności peceta. Przez to cały nasz sprzęt zacina się i nie oferuje płynnego obcowania z komputerem. W tym poradniku pokażę Wam 8 sposobów, dzięki którym przyspieszycie swój komputer całkowicie za darmo. Także zapraszam. Odinstalowanie niepotrzebnych programów. Każdy użytkownik komputera nie może obyć się bez zbędnej ilości plików na dysku. Bez zastanowienia powinniśmy je usuwać. Zyskamy przez to sporą wydajność oraz przestrzeń na dysku, którą przeznaczymy na co tylko chcemy. 2. Wyłączenie niepotrzebnych programów w tle. Zabieg ten znacznie poprawi szybkość pamięci RAM oraz ogólnej pracy systemu. Dodatkowo niepotrzebne programy zabierają sporo łącza internetowego, czyli zyskujemy nie tylko szybkość, ale także prędkość łącza. 3. Zainstalowanie oraz regularne używanie programu CCleaner. Są programy, które działają na korzyść komputera. Przykładem jest program CCleaner, który w swoich opcjach ma wiele ciekawych funkcji. Może usunąć wiele nieprzydatnych danych z programów, automatycznie oczyścić historię przeglądania oraz pobierania. Jest też w stanie wyczyścić nasz rejestr z zalegającym w nim wpisów i to oczywiście działa na plus dla naszego peceta. Zainstalowanie najnowszych wersji sterowników oraz częsta aktualizacja programów. Punkt dodatkowy, albowiem pomocny, gdyż instalując update'y możemy zyskać na wydajności. 5. Zainstalowanie porządnego antywirusa. Wszelakiego rodzaju wirusy, konie trojańskie, robaki itd. są niebezpieczeństwem. Z jednej strony kradną dane albo je niszczą, a z drugiej zamulają procesor i dyski. W razie infekcji polecam zainstalować działający i bezpieczny antywirus lub włączyć zaporę sieciową. Zyskamy przez to większe bezpieczeństwo i nie tylko. 6. Ustawienie odpowiednich preferencji zasilania. Punkt też raczej dodatkowy, ale dający wydajność. Po ustawieniu odpowiednich preferencji komputer będzie zużywał więcej prądu, ale za to będzie pracował szybciej. 7. Wyczyszczenie wentylatorów z kurzów i zabrudzeń. To już sprawa osobista, czy ktoś chce, czy nie. Może wyczyścić sobie wnętrze swojego sprzętu, gdyż przegrzewające się układy zdecydowanie będą miały obniżoną wydajność. Więc to tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że chociaż część z tych przykładów, które podałem, spowodowały, że wasz sprzęt zaczął działać szybciej i wydajniej. Tymczasem ja się z wami żegnam, trzymajcie się i zapraszam do moich innych filmów. Cześć!
You keep on talking, but it makes no sense at all. You try to fake it, but you're breaking every rule. Right from the start, you've always made me feel a fool. Look at your heart, look between us.